Witajcie moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam Was do kontynuacji playlisty Walka Duchowa, w której staram się interpretować, wyjaśniać, uwspółcześniać myśl Wawrzyńca Scupoli, który napisał książeczkę, bardzo znane dzieło w XVI wieku, Walka Duchowa. Zrobiłam już 19 rozdziałów. Przechodzimy dzisiaj do 20, który jest zatytułowany O sposobie walczenia przeciw niedbalstwu. W bardziej współczesnym tłumaczeniu rozdział ten jest zatytułowany O sposobie walki przeciwko grzechowi zaniedbania. Ja bym dzisiaj to przetłumaczyła przeciwko prokrastynacji. Bardzo modne słówko, po prostu zaniedbanie, niedbalstwo wiąże się właśnie z tym, że odkładamy rzeczy na później, że to, co mamy zrobić, nasze obowiązki, czynności, nie robimy teraz, w tym czasie, w którym trzeba to zrobić, ale po prostu do takiej granicy, jak tylko się da, odkładamy, odkładamy, a przez to po prostu zaniedbujemy tą pracę, którą mamy do wykonania, zaniedbujemy nasze obowiązki. Co nam radzi Wawrzyniec? Jakie konkretne, bardzo konkretne porady do nas kieruje? Myślę, że są one bardzo aktualne i mogą nam pomóc poradzić sobie z tą wadą, z tym grzechem. Przede wszystkim mówi unikaj. Unikaj trzech rzeczy. Ciekawości. Dlatego, że bardzo często to, że odkładamy rzeczy na później, spowodowane jest naszą ciekawością. Bierzemy telefon, chcemy dowiedzieć się czegoś o świecie, chcemy dowiedzieć się wiadomości, nabyć jakiejś wiedzy. I to nie jest złe, absolutnie nie jest złe, ale oczywiście nawet ciekawość musi mieć pewne granice. Bo nie jesteśmy w stanie po prostu i tak dowiedzieć się wszystkiego. Więc trzeba unikać tej ciekawości, która powoduje, że nie wykonujemy swoich obowiązków tak jak trzeba. Ciekawość ma służyć naszemu rozwojowi, ale gdy jest zbytnia ciekawość, to właśnie nas ogranicza. Siedzimy nad telefonem i chcemy dowiedzieć się tego, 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 tamtego. Przechodzimy ze strony na stronę i wciąga nas to pragnienie dowiadywania się. Tylko że wtedy nie ma ono celu, jest bezcelowe.
Po prostu dowiedzieć się, bo jestem ciekawy. A w poszerzaniu wiedzy powinien być właśnie ten cel, to czemuś ma służyć. Trzeba po pierwsze unikać takiej bezcelowej ciekawości dla samej ciekawości, dla zaspokojenia ciekawości. Po drugie, unikać dążenia do przyjemności. To jest właśnie gwóźdź programu według mnie. To, że odkładamy wiele rzeczy na później, jest spowodowane dążeniem do przyjemności, bo jest nam tak miło poleżeć sobie, nie zrobić tego, co trzeba, odłożyć to, po prostu to, że odkładamy, jest związane z przyjemnością. Unikać również zajęć niezgodnych z moim powołaniem. Nie możemy w życiu zajmować się wszystkim. Mamy wyznaczone przez Boga powołanie. I wszystkie zajęcia, które są niezgodne z wolą Bożą, niezgodne z moim powołaniem, powinniśmy po prostu wykreślić ze swojego grafiku. Bardzo mało. Nie wiem, czy ktokolwiek zastanawia się, czy te dane zajęcie, dana działalność, czynność, którą podejmuję, czy ona jest zgodna z wolą Bożą, czy ona jest zgodna z powołaniem, którym Bóg mi dał. Warto się nad tym zastanowić. Dalej, Wawrzyniec Scupoli radzi, aby natychmiast, i to jest drugie słowo klucz, natychmiast, poddawać się po pierwsze dobrym natchnieniom. Naprawdę w naszym życiu mamy wiele takich dobrych natchnień i natchnienia, które pochodzą od Boga, od Ducha Świętego, one przychodzą tu i teraz i często po prostu je odkładamy. Odkładamy te dobre natchnienia. Mamy takie silne pragnienie, aby teraz właśnie się pomodlić, na przykład, aby teraz zrobić tą daną czynność, że właśnie mam takie silne natchnienie, że teraz muszę to zrobić, a jednak mimo wszystko mówię sobie, a za 5 minut, a odkładam, nie robię tego natychmiast. I tu wpadam w taką całą spiralę tego odkładania. Także natchnienia, które daje mi Bóg do wykonywania dobrych czynności, wykonuję natychmiast. Natychmiast. Również natychmiast poddaję się Temu, co mam wykonać. Na pewno każdy z nas ma jakiś plan dnia. Wie, co ma robić. Wiem, że teraz muszę to zrobić, to i to, mam tak zaplanowane. Właśnie, czy w ogóle mam zaplanowane? Ponieważ taki ogólny plan dnia na pewno mamy w głowie, ale często bardzo przydaje się taki szczegółowy plan dnia, rozpisany godzinowo. Jeżeli nie radzimy sobie właśnie z taką samodyscypliną, nie umiemy się samozdyscyplinować i wpadamy w takie długie ślęczenie, na przykład w mediach społecznościowych, takie ciągłe przesuwanie tym palcem, to często właśnie dlatego, że nie mamy takiego bardzo konkretnego planu dnia, że od tej godziny do tej robię to i to. Nawet odpoczynek trzeba zaplanować i się tego trzymać. I natychmiast, gdy przychodzi ta godzina, o której mam wykonać to i to, to po prostu to robię. I nie przeprowadzam jakichś wielkich refleksji, po prostu przychodzi godzina i po prostu to robię. Myślę, że warto również zaplanować to przeglądanie, bo myślę, że najczęściej teraz w tych czasach to, że jestem niedbały, to, że nie chcę wykonać w tym momencie tej danej czynności, którą mam do wykonania, to, że ją ciągle odkładam, bardzo często jest spowodowane właśnie przeglądaniem, ciągłym przeglądaniem tych mediów różnych, bardzo różnych i wpadamy właśnie w taki krąg bardzo uzależniający. To po prostu zaplanujmy sobie przeglądanie mediów. Jeżeli jest nam trudno się zdyscyplinować, to muszę sobie to zaplanować i tak jak jest plan, wykonywać. Na samym końcu dnia po prostu się z tego rozliczać i zwyczajnie się przyznać. Nie wyszło, to jutro planuję to i to. Wyznaczyć sobie limit na media na przykład. Również bardzo ważne i związane z planem dnia jest wykonywać te zaplanowane czynności w swoim czasie. W tym czasie, nie 5 minut później, nawet nie minutę później. Jedno opóźnienie, ta jedna minuta później pociąga drugą minutę i wiemy, jak to jest. Miało być pół godziny, A wychodzi 3 godziny później, a potem łapiemy się za głowę, że kiedy my to wszystko zrobimy. I tak wpadamy w tą spiralę uzależniania się tak naprawdę od przyjemności. Od przyjemności. Jest to spowodowane konsekwencją grzechu pierworodnego. O tym zrobiłam też już film zatytułowany Dlaczego mamy słabą wolę. Zapraszam, kto chciałby temu się przyjrzeć bliżej. Musimy sobie zdawać sprawę, że dążenie do przyjemności jest konsekwencją grzechu pierworodnego, że to po prostu w nas jest, a jeżeli jest, to trzeba to ucinać. Po prostu trzeba ucinać. Rezygnować. Rezygnować z przyjemności, bo wiemy, do czego to nas prowadzi. Ta przyjemność prowadzi do tego, że ona się eskaluje. To nam nie wystarczy, ta mała przyjemność. Trzeba ją powiększać, powiększać, żeby zdobyć tą samą satysfakcję i w końcu prowadzi nas to do uzależnień i pustki. Dlaczego odkładamy nasze zajęcia? Bo one wydają się nam nudne, wydają się nam trudne. Dążąc do przyjemności, unikamy trudności. Gdy wreszcie unikamy trudności, osłabiamy swoją wolę, która po prostu już nie chce zabierać się do pracy. Więc czynić prędko, natychmiast, bez takiego łudzenia się, że od jutra to już wykonam wszystkie swoje plany. Dobrze, dzisiaj to sobie jeszcze tak pobimbam, poleniuchuję, będę miał taki byle jaki dzień, ale od jutra to ja już będę święty. Nie łudzić się, nie łudzić się. W tym momencie dlaczego tak mówię, że od jutra? Dlatego, że jest mi po prostu wstyd, że zmarnowałem tyle czasu. I mówię sobie, usprawiedliwiając swoje sumienie, że to od jutra. Nie będzie tak. Nie będzie to od jutra. To musi być od teraz. Dobrze, jest mi wstyd, okej. To dobrze, że jest mi wstyd, że po prostu uznaję, że to zmarnowanie czasu nie było dobre i jest mi wstyd. I to jest bardzo dobry ten wstyd. Ten wstyd trzeba wykorzystać do tego, że już teraz zabieram się do pracy. Gdy już jesteśmy w wykonywaniu tej właściwej czynności, w czasie dla siebie właściwym, to bardzo ważne jest skupić się na tej czynności. Tak jakby ona była jedyna do wykonania. Nie myśleć, no dobrze, już muszę to zrobić, to zrobię. Skończę jak najszybciej, żeby jak najszybciej zabrać się do moich ulubionych czynności, a te ulubione czynności to po prostu, to równa się po prostu lenistwo. Lenistwo i nic nie robienie, ponieważ odpoczynek to nie jest lenistwo. Odpoczynek może być bardzo dobrze zorganizowany i może mnie rozwijać, a lenistwo nie będzie mnie rozwijać.
Jak w naszym społeczeństwie zrobiła się jakaś taka mentalność życia od weekendu do weekendu. No, przed weekendem już jest środek tygodnia, to zaraz będzie weekend. No, piątek to już wspaniały dzień, bo wieczorem zaczyna się weekend. Sobota, niedziela, balujemy, bo jest weekend. Poniedziałek, no trzeba iść do tej pracy, no ale od wtorku już zaraz będzie środa i będzie weekend. To jest życie nie tu i teraz, to jest życie od weekendu do weekendu. Bardzo niebezpieczne. Nie bać się rzeczy trudnych. Tak, praca, obowiązki sprawiają nam trud, sprawiają nam wysiłek i cierpienie, ale to jest w porządku. Tak właśnie musi być. Nie bójmy się tego trudu. Nie bójmy się tego cierpienia związanego z naszą pracą. Popatrzcie, właśnie podejmowanie tego trudu rozwija nas. Rozwój zawsze będzie związany z trudem. Nie bójmy się go. Trzeba to wziąć pod uwagę. Tak, będzie trudno. Ale ja to podejmuję i idę do przodu. Poza tym musimy sobie zdawać sprawę, że gdy jesteśmy leniwi, gdy nam się nie chce, gdy wpadamy w tą spiralę lenistwa, to wszystkie trudności będą wydawać nam się bardziej trudne. Wszystkie nasze czynności będą wydawać się nam bardziej trudne niż są w rzeczywistości, bo leniwy wyolbrzymia pracę. Jak zacząć? Skupić się na tej jednej czynności. Czasami wydaje nam się, że mam tak dużo na głowie, muszę zrobić to, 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 to i tamto, tamto i to już od razu na starcie mnie zniechęca. Co zrobić, żeby się tak nie zniechęcić od razu na starcie? Nie myśleć o tym wszystkim naraz. Po prostu pomyśleć o tej jednej czynności, pierwszej. Zaplanować po kolei i robię tą czynność, zrobię tą jedną, idę do drugiej. Nie wszystko naraz, jedno po drugiej. I zanim się spostrzegę, wszystkie czynności będą wykonane w swoim czasie tak jak trzeba. I moc Boga mnie wspomaga. Nie jestem sam w moich trudnościach. Nie jestem sam ani w pracy, ani w moich grzechach i wadach, ani w moich walkach. Moc Boga jest przy mnie, jest łaska, którą Pan Bóg mi daje. Korzystajmy z tej mocy, módlmy się Pan Bóg naprawdę wyzwala nas z wszystkich naszych nałogów, wyzwala nas z wszystkich naszych słabości, jeżeli tylko zwrócimy się do Niego. Chcieć już się wyzwolić, to bardzo wiele, a Pan Bóg wspomaga. Pan Bóg jest przy nas. I jeszcze taka rada naprawdę nie z tego wieku, ale myślę, że potrzebna nam dzisiaj. Żyjmy tak, jakby jutra nie było. Tak, bo nie wiadomo, czy jutro nastanie, czy Pan Bóg da mi ten drugi dzień, na który ja chcę odłożyć moje czynności. Może tego dnia już nie będzie, może mnie zabierze do siebie, może nadejdzie moja śmierć, nigdy nie wiem, kiedy nadejdzie ta śmierć. Także żyjmy tak, jakbyśmy mieli do dyspozycji tylko ten dzień. I ten dzień poświęcając Bogu z solidnością, dokładnością, wykorzystujmy, aby działać na chwałę Bożą. Dziękuję za uwagę.